Powiem wam, że jest grubo. Jest grubo i król rozwalił system. Powiedzmy, że jest pogrom. I opowiem wam krótko, co się wydarzyło. Piąteczek, weekendzik, siedziałem sobie z ziomeczkiem, siedzimy sobie na deceku, wleciał Desperadosik, duży, później drugi. No i mój ziomal gada, wiesz co, wjeżdżam swoim kodem za 5 stów. No i gadam, że dobra, nie? No i udało mu się zrobić kostkę. No słabą, bo słabą, walnął jakiegoś tam parakorda chyba za 9 stówek, ale sobie zrobił kostkę i troszeczkę mnie podkręcił, mówi, że dobra, ty masz fajne skinki, widziałem, więc dawaj, walniemy jakąś batelkę. Porobiłem batelki, no i zobaczcie, jaką batelkę udało mi się zgarnąć. Underdog, 3% Dragon Lore, no zobaczcie tą batelkę. Nie jest to jakaś rekordowa batla, tyle powiem, no nie jest to rekordowa batla, ale no... Karambit Gamma Doppler wleciał, ja sprzedałem tego Glocka Fade'a i Fire Serpenta. No i mój ziomal po tej batelce powiedział, co mam otworzyć. Powiedział, że mam otworzyć skrzynię Supreme Knife. Supreme Knife Case na Jesterku. Kosztowała w chuj, ale po tej batelce gadam, że dobra, no mogę sobie pozwolić. Jak dobrze wiecie, ja otwieram sobie skrzynki, robię batelki też poza odcinkami, generalnie bawię się skinami. No i... No jebło. Jebło porządnie, zobaczcie to. 8 godzin temu. 8 godzin temu udało mi się zgarnąć motylka Ruby. Motylka Ruby Minimal Wear. Najlepszy drop. Najlepszy drop ze Supreme Knife Case'a. No muszę mojemu ziomalowi podziękować, więc dziękuję Ci bardzo, wariacie. No i powiem Wam tak, dzisiaj sprzedaję tego motylka Emeralda, bo mi jest niepotrzebny. Patrzałem już, co mogę sobie wziąć za motylka. No i kuźwa, powiem Wam tyle, że rozkminiałem nad M9 Ruby, ewentualnie nad tym Flip Knife'em Black Pearlem. Black Pearl to jest, wiecie, taki cały fioletowy, no zajebisty pattern. Jednak są to skiny w StatTraku, jak sobie wjechałem na buffa, no to nie opłaca się. Szczerze mówiąc, nie opłaca się, no lepiej wziąć generalnie takie skiny właśnie jak M9 Ruby, jak Black Pearl, jak Karambit Ruby, Emerald bez StatTrak. StatTrak obniża wartość skinów i to dosyć sporo na nożach, bo przykładowo wiecie, kałaszek w StatTraku, no to trzyma cenę, jest nawet droższy, no a przy kostce niestety nie, no bo przy takich patternach jak Ruby, Black Pearl i Emerald, no to zawadza ten StatTrak, dlatego na razie z motylkiem Ruby jeszcze sobie przeczekam, może na dniach wejdzie coś na stronę, wejdzie coś mocnego, no są motylki, są karambity, no ale ja, tak jak wam mówiłem, motylka i karambita mam. Wy doradziliście mi naprawdę konkretnie, jeśli chodzi o ekwipunki, no dlatego coś na dniach na pewno sobie wezmę, ale dzisiaj zaczniemy sobie od batelki. Zrobimy sobie jakąś fajną batelkę, ale wjedźmy na razie do batelki za 93 ziko, zobaczmy taką przepałową batelkę na trybie standardowym i jestem ciekawy, czy z tej batelki za 9 dyszek na 3 osoby uda się coś zgarnąć. Dodatkowo po tej batelce pokażę Wam ostatnich zwycięzców, bo wysłałem już im skiny, ale to zaraz, na razie zobaczmy, bo w sumie prowadzę. M4 Case druga. Oj, Spider Lily i wychodzi na prowadzenie nam jakiś Kai Masir Makin. No i AWP Ateris jeszcze dla niego. Mamy kilowata.
Ostatnio widz z kilowata tak pierdzielną pokazywałem wam, nie? Zgarnął kałaszka i kosę, kukri i Slotera. Oj, chyba ten Kajmasir, Kakin, Makin, chyba to zgarnie, no wątpię, że M4 Case zwykła już nam coś fajnego wypluje. Jeszcze dorzuciło Evil Daimyo. No i powiem wam tak, batelka całkiem niezła. Jak za 9 dyszek, no to fajna w sumie batelka. Zobaczmy jeszcze batelki, a za 134 ziko wiedźmy jeszcze do Underdoga 4 skrzynie z AWP-kami na buście. No i zaraz ja robię batelkę, na razie testujemy takie tanie battle, zobaczymy, czy coś może z nich wypaść. No na razie Bonzo zaczął nam tu naprawdę nieźle. Potrafiam Wormgoda fabrycznie nowego. Drugi Well Worn, Emily też potrafiała, no i na razie Bonzo na prowadzeniu. Oj, dobra, ja już przegrałem. No ja już przegrałem i batelka za 134 ziko niestety, ale nie dla mnie. Zobaczmy jeszcze, co tutaj... O kurwa, ty Bonzo się tam ucieszył już. Bonzo się już ucieszył, a trafił AWP Elite Build. Ale wam powiem, że ta batelka całkiem niezła, ty dwie dojebane AWP, nawet trzy w sumie, bo fabrycznie nowy Atheris też bardzo ładnie wygląda w gierce. Fever Dream moim zdaniem też topowa AWP, jeśli chodzi o tanie AWP. To naprawdę jest dowalona, ma różne patterny też, więc naprawdę konkretna. No i battle jak za 134 ziko na tę skrzynię z AWP-kami naprawdę fajna. Ale dobra, ja robię teraz batelkę, no zrobimy troszeczkę konkretniejszą batelkę. Chociaż chciałem jeszcze wjechać do tej za 281, ale dobra, już się zakończyła, więc robimy teraz batelkę i myślę, że na standardziku i zrobimy sobie coś takiego na początek, że damy dwa recoil case'y, damy dwa fracture case'y, damy sobie te zwyklaczki. Damy zwyklaczki, no i zobaczymy, czy te zwyklaczki tutaj zarzucą nam czymś potężnym. Damy sobie po dwie, ale dojedziemy znowu skrzynią USP i Glock Case. Damy sobie Night Opsa i Gold Case'a, damy skrzynię Howling, damy Steampunka. Spróbujemy coś tam przyfarcić, może akurat coś fajnego walnie. Dajmy sobie jakieś skrzynki na buście i myślę, że dzisiaj troszeczkę inaczej dam. Damy sobie może tak, porcelanę jedną. Damy Royala. Myślę też nad ametystem na buście. Jakby taki ametyścik tutaj wjechał porządnie, w sumie często wpadają karambity freehandy, niech będzie. Damy Whole Case'a, damy Radiationa jeszcze na buście i damy 3% Dragon Lore. Chociaż kuźwa, nie no tutaj na dwie osoby. Dobra, robię standardzika na dwie osoby, no niech będzie. Zostaną mi 4 kloce, jednak mam nadzieję, że tutaj ten standardzik mi wejdzie, tym bardziej, że jest na dwie osoby. No ale co, czas na ostatnich zwycięzców, którzy już otrzymali swoje skiny. No sami zobaczcie, jak to wygląda, czekajcie, bo wjechał. Wjechał jakiś M-Star. No i zaczynamy na razie średnio, bo mamy dwa niebieskie skiny. Zobaczymy jak drugi recoil case, czy będą jakiekolwiek rękawiczki. Nie, ale będzie AWP Chromatic. Wychodzę AWP-ką na prowadzenie, jest fabrycznie nowa w StatTraku, najlepsza AWP, jaka mogła mi się trafić. Mamy jeszcze kałacha ze Fractura, no ale na razie bez koski. Drugi Fracture. No Glock Vogue dla niego. Jestem ciekaw teraz, co da Dreams and Nightmare. No tutaj może jakiś gamma dopplerek, motylek. No niestety z pierwszej nie ma nic. Jak będzie z drugą?
Oj, no cienko. Dreams and Nightmare tutaj no niestety, ale zawiódł. Może Riptide'y? Oj, no pierwszy Riptide też cienko, no i zobaczmy, czy drugi w ogóle cokolwiek wypluje. Zwyklaki, no nie popisały się. No niestety się nie popisały. No nie popisały nam się zwyklaczki, poza AWP, no to chujowy drop. O, dwa Glocki, smoczy tatuaż, no dostaję Glocka Gold Tooth, ale ten smoczy tatuaż byłby o wiele lepszy. Mamy jeszcze USPK Printstream fabrycznie nowego, ej, z tego Night Opsa. No koronki nie ma, ale może skrzynia Howling da nam tą najlepszą naklejkę. Oj, nie ma, ale on trafił w sumie tą drugą najlepszą naklejkę, no i ciekawe, czy tutaj może wjedzie emeczka Night. Ja pierdolę, dobra, przegraliśmy, przegraliśmy, no nie, no skurczysyn. Trafił, trafił, jeszcze dwa talony Blue Steel, nie no, trafił emeczkę Night, no i taki standardzik, o ty, no nie no. Rozjechał, no powiem tyle, że rozjechał, jeszcze jest szansa wrócić ostatnią skrzyneczką 3% Dragon Lore. Ty jeszcze tutaj z ametysta na buście dało mi motyla. Oj, Bloodsport lepszy o wiele. Radiation na buście i może zaskoczy. No nie zaskoczy i zobaczmy, ty nawet jakby kurwa Karambit Lore wjechał. Nie ma, no niestety ten standardzik mnie tutaj zawiódł. Jeszcze mi Fagas będzie wysyłał faki, no co za... No szkoda, szkoda, no powiem tyle, że szkoda, ale ten Night Ops nawet ładnie dał. Zobaczmy jeszcze tą skrzynię na Jesterze, otworzę ją jeden raz, emeczka Atomic Alloy, szósty najlepszy traf. W sumie spoko, jest to bardzo w ogóle stara MK wam powiem. Ja o tej emeczce już zapomniałem. Zobaczmy jeszcze jedna. No tym razem emeczka obok, mamy USPK i to jest... No jeden z gorszych dropów. Jeden z gorszych dropów i do 3 razy sztuka. Zobaczmy, czy teraz coś wjedzie. No niestety nie. Mamy emeczkę briefing i to też jest jeden z gorszych trafów, więc tutaj akurat wyszła lipa. Zobaczmy 4% slotera, bo może na farcie wjedzie tutaj M9. Oj, M9 nie będzie, a jestem ciekawy, jak dwie skrzynie 4% Crimson. Czy dadzą nam klasika? Jak mi dadzą klasika, to robię Underdoga ze skrzynią 3% Dragon Lore. Zobaczmy jeszcze skrzynię Howling. Oj, też nic nie będzie, mamy Romanowa, ty. A zobaczmy Fractura. Fractura, ale zrobimy sobie coś takiego. 50 skrzynek normalnie. Normalnie 50 skrzynek. No jestem ciekawy, czy z 50 skrzynek uda mi się trafić kosę. No była blisko. Powiem tyle, że była blisko. Mamy połowę za sobą i na razie bez niczego. No, 50 skrzynek. Oj, chyba nie wiedzie. I ostatnie dwie. No nie ma, nie ma, niestety. Wydałem 400, dostałem najlepsze co to Glocka Wok. A zobaczmy jeszcze coś takiego, ale z Dreams and Nightmarem. No szczerze jestem ciekawy, ale dajmy tutaj 77 skrzynek. Jestem ciekawy, czy z 77 skrzynek Dreams and Nightmare wjedzie cokolwiek.
No na razie chyba cieniutko. No już 40 za nami. Nie zapowiada się. Nie zapowiada się na kosę tutaj ze zwyklaków. Ciekawe jakby dało na szerdzie. Oj, i końcowa. Czy będzie? Nie będzie. No nie, no lipa, ty, wydałem 1500, kuźwa, dostałem najlepsze co to MP7. A spróbujmy jeszcze coś takiego, czekajcie, 77 tysięcy punktów, biorę tą AWP Electric Hive. Ja tą AWP sobie sprzedam i zróbmy sherda. Zróbmy sherda na 3 osoby i damy tak, 2 razy Fractura, 2 razy Recoil Case'a. Damy sobie 3 Dreams and Nightmare, 3 Riptide'y. Dorzućmy teraz 4% Slotera i 4% Crimson Weba. No dwa razy. Dobra, robimy takiego szerdzika na 3 osóbki ze zwykłych skrzynek i z procentówek. No może tutaj ten szerdzik lepiej odda niż w sumie 50 i 77 skrzynek Fracture i Dreams and Nightmare. No może na szerdzie, bo tutaj akurat są 3 osoby, więc może ktoś trafi kosę. No Alex albo Adrian, ewentualnie ja. Okej. Co da Recoil? No mamy dwa gloczki, mamy Famasa. Powiem wam, że i tak liczę najbardziej na Dreams and Nightmare'a i na Riptide'a, bo tam jednak jest szansa na motylka. No tutaj na slingshoty jednak to są tylko i wyłącznie jedne rękawiczki, a tutaj mamy szansę na różne motylki. Od Freehanda, po Black Laminata, po Gamma Dopplerka. Okej, drugi też nic nie daje. No i do 3 razy sztuka, czy będzie? Nie ma. No i dobra, nadzieja w Riptide'ach, ale procentówe też jeszcze mogą zaskoczyć. Przykładowo jakby wjechała M9, chociaż jedna, no to mamy fajny podział. No ale teraz kwestia, czy ona wleci, bo to są jednak procentówe. Pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić to najlepsze przedmioty. No i dobra, ostatni Riptide. Czy coś będzie ze zwyklaków? Nie będzie. No i dobra, najważniejsza skrzynia, bo samymi klasykami to się nie podzielimy. No i nic nie będzie. Dobra, no nawet jak wpadnie klasik, no to już tutaj będzie słaby podział. Ale ten klasik chyba kuźwa nawet nie wpadnie. No po dwie dyszki. Kurwa, po dwie dyszki. No po dwie dyszki. Po dwie dyszki. No wysyłam tutaj faka. Mamy jeszcze 99 ziko. Spróbujemy otworzyć dwie skrzynki 5% Empress. No mamy kałacha Ice Colda. Jednak to był najgorszy kałach możliwy do trafienia. No i on jest field tested. A jakbyśmy otworzyli jedną 5% Golden Coil. Oj, Mecha Industries przeleciała. No i powiem wam tak, ten motylek, kuźwa, jest prześliczny, nie? Jest prześliczny, jednak nie ma za co batli zrobić. Tą emeczkę Atomic Alloy generalnie zostawiłem dla was, bo chciałem ją wam dzisiaj rozdać, jednak to są 300, a ja dzisiaj no Flip Knife'a Emeralda przegrałem. Ale dobra, zróbmy jeszcze coś takiego, ja mam pomysł. Ja mam pomysł, który może wypalić. No sprzedałem. Sprzedałem motylka Ruby, ale wiecie co?
Zobaczymy. Zobaczymy, bo ja mam naprawdę dobry pomysł, jeśli chodzi o batelkę. I damy tak, 2, 3, nie no dobra, 2 i damy dwie. Robię battle za dychę. Robię battle za dychę i powiem wam tak. Albo motylek Emerald, no albo Dragon Lora. Jak jebną dwie Dragon Lory, no to generalnie będzie naprawdę konkretny podział. No i myślę, że z tego podziału mogę wyjść naprawdę z dobrymi skinami i nie będę żałował motylka. Jednak jak zaczynamy? No niby najlepszy gloczek Gamma Doppler, Face dwójeczka, jednak nie ma Glocka Fade'a. Jak druga skrzynia? Też nie zaatakowała Glockiem Fade'em, jest USP Kill Confirmed, jednak to nie jest to, na co liczyłem. Mam nadzieję, że tym razem w tej batelce zwyklaki zaskoczą. No i mamy USP-ka, jednak to jest field tested, więc tragedia. Drugi recoil. No, dwa różowe, jeden fioletowy, ale dalej bez rękawiczek. Deagle Print Stream. Battle Scarred. Nie no, kurwa, tragedia, ty, drugi Fracture? Trzy kosy, trzy kosy, tam mogły wjechać dwie kosy. Dobra, Emeczka Night. A, wcześniej no, wcześniej na standardziku wariacik trafił Emeczkę Night, tutaj na shardzie na trzy osóbki niestety nie ma nic. Trafiam, ale Howlinga, okej, mamy Howlinga, więc już coś tam mamy. A jeszcze w chuj skrzynek przed nami. Minimal Wear StatTrak Nightwish. Drugi Dreams and Nightmare. Nie, no to serio nie będzie z żadnego zwyklaka na Jesterze kosy? Ty, ostatnie trzy Riptide'y zostały. Już by nawet mogło zarzucić tymi pojebanymi Shadow Daggersami, serio, najtańszymi. Mamy Deagle Ocean Drive. O kuźwa. No ja mam nadzieję, że tutaj procentówy podratują. I nie chodzi mi tu o Classic Knife'a Crimsona, tylko minimum jedna M9 i najlepiej jedna Dragon Lora. Ale czy będzie? No czy będzie? Czy ktoś tu nam jeszcze podbije balans? Standardzik by tutaj wjechał na pełnej, no a pierwsza ze sloterem nie daje nam nic. Kuźwa, z drugiej skrzyni też nic nie ma, no i zobaczmy, czy tutaj wskoczy. Ja pierdolę. No nie no, porażka. Pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty. No mamy Stiletto Knife'a Blue Steela, mamy Deagla Print Streama. No i nie, no nie jest to to. Nie jest to to. No tyle, tak to podsumuję w sumie, nie? Tego Digla, ale macie dzisiaj do zgarnięcia, żeby wygrać Digla, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj dwie łapeczki, 75 groszy, tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo musisz mieć suba mnie na kanale, pamiętaj, że to sprawdzam. Kurde, dzisiaj w komentarzu, czy byłeś kiedykolwiek na jakimś wydarzeniu związanym z CS-em? Na żywo. Ja byłem na IEM i to naprawdę sporo razy. Byłem też kiedyś na lanie w Nysie, bo tam grałem jako gracz.
No i co? No i tyle w sumie z moich przygód, jeśli chodzi o to. Pamiętajcie też, że jak chcecie zrobić nowe skiny, to możecie to zrobić z moim kodem, jednak nie zachęcam Cię do wpłaty, no bo jak sam widziałeś, nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty i raczej nic nie trafisz. Dodatkowo strona jest tylko dla osób pełnoletnich, musisz mieć ukończone 18 lat, żeby tutaj grać. Żeby zagrać na moim kodzie, klikasz zielony plus, wpisujesz kod vaxes, otrzymujesz darmowe 2 zł i plus 10% do wpłaty. A my klikniemy 3% Dragon Lore. Dobrze, że jest Karambit Lore. Dobrze, że jest Karambit Lore. Jeszcze jedno, lecimy za ciosem. Okej, no Dragon Lorki nie będzie, ale powiem wam, że z Karambita Lora się cieszę. Zawsze coś. A walnijmy na sam koniec jeszcze Steampunk. No, WP Chrome Cannon. Kurwa, taki piękny motylek był. Okej. Jameczka Leaded Glass. Dobra, to by było na tyle. Na razie.